Dalsza część ciągu arytmetycznego. Zajmiemy się zadaniami tekstowymi. Bardzo często są podawane trzy kolejne wyrazy w ciągu arytmetycznym. Czyli jeżeli są trzy wyrazy w ciągu arytmetycznym, to znaczy, że różnica musi być stała. To znaczy A2 odjąć A1, no to musi być R. Ale tak samo A3 odjąć A2. To też musi być R. Wniosek jest jaki? Że ta różnica no musi być równa tej różnicy. A2 odjąć A1 jest równe A3 odjąć A2. No to jest inaczej zapisane to, że ta różnica w tym ciągu jest stała. I teraz zrobimy takie przekształcenie, że wyliczymy z tego wyraz drugi, bo tak, tu jest A2, tu przerzucimy, to będzie 2A2, to A1 przerzucimy, tu będzie A1, no i oczywiście jeszcze plus A3. I aby obliczyć A2, no wystarczy podzielić przez 2 i A2 jest to A1 plus A3 przez 2. Jak to możemy interpretować? Że dany wyraz jest średnią arytmetyczną wyrazów, które znajdują się jednakowo odległych od niego po obu stronach. Dobrze jest to pamiętać albo tę wersję, albo tę wersję. Przechodzimy do zadania pierwszego. Oblicz długości boków trójkąta prostokątnego, wiedząc, że tworzą one ciąg arytmetyczny o różnicy 2. Jest mowa o trójkącie prostokątnym, więc wykonamy rysunek poglądowy. Jak opiszemy boki tego trójkąta? Po pierwsze, jeżeli tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy 2, to jest wielkość dodatnia, to znaczy mamy stworzyć ciąg rosnący. Wiemy, że w trójkącie prostokątnym najdłuższym bokiem jest przeciwprostokątna. Patrząc na dwa pozostałe, zatem ten będzie najkrótszy, oznaczymy jako x, ten będzie średni, ale on jest większy od tego o 2. To znaczy mogę opisać za pomocą literki x, czyli opiszę, że to jest x plus 2. Przeciwprostokątna jako najdłuższy bok musi być też o 2 większa, ale od tego boku. No to jeżeli do tego boku dodam 2, no to w sumie już będzie x plus 4.
I proszę spojrzeć, tak naprawdę mamy już teorię opracowaną do tego zadania, bo jedynym równaniem, które to ładnie wiąże, jest to trójkąt prostokątny, więc jest oczywiście twierdzenie Pitagorasa, czyli przeciwprostokątna do kwadratu to jest suma kwadratów długości przyprostokątnych. To do kwadratu to jest to do kwadratu plus to do kwadratu. I rozwiązujemy, jest to równanie z jedną niewiadomą, musi wyjść x. Na pewno x jako długość, tu widzimy, musi być wielkością dodatnią, czyli to też jako takie założenie musi być większe od zera. Ale rozwiązujemy. Podnosimy zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia. Pierwszy wyraz do kwadratu plus podwojony iloczyn i plus drugi wyraz do kwadratu równa się x kwadrat, to przepisujemy i teraz podnosimy to do kwadratu. Pierwszy wyraz do kwadratu plus podwojony iloczyn i plus drugi wyraz do kwadratu. No i teraz uzyskaliśmy równanie kwadratowe, czyli przerzucamy wszystko na lewą stronę. Ale przy okazji zobaczmy, że takie pojedyncze wyrazy x kwadrat moglibyśmy zredukować. Więc jedynym wyrazem x kwadrat jest ten, który przerzucamy i to będzie minus x kwadrat. Teraz x. Tu jest 8x, tu przerzucamy z minusem, więc zostanie plus 4x. Liczby. Tu jest 16, tu jest czwórka, którą przerzucam, zostanie plus 12. No i równa się 0. Liczymy deltę. B kwadrat odjąć 4 razy a i razy c. Tu jest 16. Tutaj minus razy minus razy plus daje nam plus, plus 48. No to delta dość ładna nam wyszła, bo 64. I wiemy, jak sobie z tym poradzić. Pierwiastek z delty wynosi 8. Liczymy x1 oraz x2. Może przejdę tutaj. Czyli x1 to jest minus b, czyli minus 4. Odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 8 i przez 2a, czyli przez minus 2.
Wyjdzie minus 12 przez minus 2 i to wychodzi 6. X2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli przez minus 2. Wyjdzie 4 przez minus 2 i to jest minus 2. Oczywiście pamiętając o tym, że x był długością boku, tu piszemy, wiadomo, to jest sprzeczne. A zatem x jest równy 6, to drugi bok x plus 2 to będzie 8 i najdłuższy bok x plus 4 to będzie 10. Pytanie było, oblicz długości boków trójkąta. No, ładnie to napiszmy odpowiedź słowną, czyli długości boków tego trójkąta. I oczywiście podajemy od najmniejszego, ponieważ różnica wynosiła 2, czyli dodatnia, czyli ciąg rosnący. Długości boków tego trójkąta wynoszą dwukropek 6, 8 i 10. I to jest odpowiedź do tego zadania. Zadanie drugie z tej części, troszkę inaczej sformułowane. Dla jakich wartości x liczby x kwadrat plus 1, 5x odjąć 2, 2x kwadrat dodać x i dodać 1 tworzą w podanej kolejności ciąg arytmetyczny. Ja przepiszę te wyrazy, czyli x2 plus 1 to jest pierwszy wyraz, 5x odjąć 2 to jest drugi wyraz, 2x kwadrat dodać x i dodać 1 to jest trzeci wyraz. To jest wyraz pierwszy, to jest drugi, to jest trzeci. I to, co mówiłem, jak są tak trzy wyrazy podane, dobrze pamiętać jest ten wzór, że wyraz środkowy to jest średnia arytmetyczna wyrazów pobocznych, albo ten wzór zastosować. I teraz spójrzmy, który z nich zastosujemy. No wydaje mi się, że po co mieszać sobie tutaj z ułamkiem, chyba zastosujemy to, że 2 razy a2 to jest a1 plus a3.
Przepiszę. 2 razy a2 to jest a1 dodać a3. No i wstawiamy 2 razy i a2 to u nas jest 5x odjąć 2 równa się a1, czyli to, i dodać a3, czyli to całe wyrażenie. Jak widzimy, uzyskamy równanie kwadratowe. Tu wymnażamy 10x odjąć 4 równa się, tu częściowo dodamy 3x kwadrat, dodać x i dodać 2. Przerzucamy wszystko na lewą stronę do równania kwadratowego. Minus 3x kwadrat. Z tych dwóch wyrazów będzie dodać 9x i z tych dwóch liczb będzie minus 6. I to się równa 0. Jest to równanie kwadratowe, ale żeby łatwiej się obliczało, to chyba podzielimy sobie albo przez 3, albo przez minus 3. Wydaje mi się, że lepiej przez minus 3. X kwadrat odjąć 3x i dodać 2 równa się 0. Liczymy deltę. Delta to jest b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli delta to jest 9, odjąć 8, czyli delta wynosi 1, no to pierwiastek z delty też jest równy 1. Przejdę na tę stronę, czyli liczymy x1 oraz x2. x1 minus b, czyli będzie 3, odjąć pierwiastek z delty przez 2a, czyli 2 razy 1, czyli 2 przez 2 i pierwszym pierwiastkiem jest 1. X2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2 razy a, 4 przez 2 i to jest 2. Pytanie, czy którąś z tych odpowiedzi odrzucimy, a którą mamy przyjąć. Spójrzmy na treść zadania, czy są tam jakieś warunki co do liczby x. Dla jakich wartości x liczby tworzą ciąg arytmetyczny? Nie ma żadnych warunków, a zatem ten x może być dowolną wielkością rzeczywistą, czyli zarówno jedynkę przyjmujemy, jak i dwójkę przyjmujemy. Odpowiedzią będzie x należy do zbioru dwuelementowego 1 lub 2. Czyli jeżeli w miejsce x wstawimy albo 1, albo 2, to te trzy liczby, dokładnie ta, ta i ta, utworzą ciąg arytmetyczny.
I zadanie jeszcze jedno takie geometryczne. Wykaż, że jeżeli miary kątów trójkąta tworzą ciąg arytmetyczny, to co najmniej jeden kąt tego trójkąta ma miarę 60 stopni. Narysuję dowolny trójkąt i patrząc się, to byłby kąt najmniejszy, to jest średni, to jest największy. I akurat w tym zadaniu wydaje mi się łatwiej będzie opisać te dane nie za pomocą najmniejszego kąta, nie za pomocą największego, ale za pomocą tego średniego. Jeżeli ten średni nazwę sobie alfa, to ten wcześniejszy musiał być o tę wielkość r mniejszy, czyli to jest alfa minus r. Natomiast ten większy musi być o r większy od średniego, czyli alfa dodać r. Czyli najmniejszy kąt to jest alfa minus r, potem jest alfa i potem jest alfa dodać r. To są te kąty tego trójkąta. One mają tworzyć ciąg arytmetyczny, tak tworzą. Jak wykażemy, że jeden z tych kątów jest równy 60 stopni? No, to jest trójkąt. No na pewno to nie jest trójkąt prostokątny, nie jest o tym mowa. Zatem no, jedyna rzecz, którą znamy, to jest tylko to, że suma kątów w dowolnym trójkącie wynosi 180 stopni, czyli alfa odjąć r, dodać alfa i dodać alfa, dodać r ma być równe na pewno 180 stopni. Pierwszy kąt, drugi i trzeci. Zobaczmy, co się dzieje z literkami R. Proszę spojrzeć, tu się R redukuje. I dlatego to, co mówiłem, akurat ten typ zadania łatwo sobie to można było zrobić, opisując średni kąt jako alfa. Co nam zostało? Alfa plus alfa plus alfa. To jest 3 alfa. I wynosi 180 stopni. I jak podzielimy przez 3, to alfa wynosi 60 stopni. Inaczej mówiąc, jeżeli średni kąt będzie miał 60 stopni, no to wówczas bez znaczenia, czy to będzie o 10 stopni mniejsze, czy o 20, to zawsze utworzą ciąg arytmetyczny. To jest koniec zadania.